To był prawdziwie jesienny zawrót głowy uczniów biskupieckiej Trójki, ich rodziców i mieszkańców. Piękna pogoda sprawiła, że mimo soboty od rana plac przed szkołą tętnił życiem za sprawą przygotowanych pyszności i długiej listy innych atrakcji.
Przede wszystkim super zabawa. Każdy z nas się integruje, potrafi e, w klasie jakoś dobrać się, dzieci się cieszą z tego. Mają później różne wycieczki. Chcemy tym zachęcić rodziców i przede wszystkim za, zapewnić jakąś taką rozrywkę, atrakcję dla dzieci.
Szkoła od lat stawia na ekologię i zdrowy tryb życia, zachęcając uczniów do ruchu na co dzień. Także sobotnia impreza miała ukryty cel promowania rekreacji.
Jesteśmy szkołą promującą zdrowie, a szkoła promująca zdrowie to również przede wszystkim sprawność fizyczna. Nie tylko nauczyciele wychowania fizycznego, ale również wszyscy pracownicy szkoły brali udział w innowacyjnym projekcie. Także ruch jest dla nas najważniejszy. Nie tylko jazda rowerem, nie tylko bieganie, ale również kijki. Każdy korzysta z tej aktywności fizycznej na miarę swoich możliwości.
Badania pokazują, że ćwiczenia na lekcjach W F u to zbyt mało, by można mówić, że dzieci dostają odpowiednią porcję aktywności fizycznej. Zwłaszcza że w wielu szkołach nie ma odpowiedniego zaplecza.
Z racji tego, że jestem fizjoterapeutą, widzę, jakie dzieci do nas trafiają, z jakimi problemami, że są y, plecy okrągłe, wiele wad postawy, dlatego poprzez tą aktywność fizyczną i sport są w stanie to w jakiś sposób cofnąć, żeby to się nie rozwijały te ich problemy ze zdrowiem. Małymi kroczkami do przodu, ale żeby coś robić, codziennie, żeby coś robić. Nie trzeba nie wiadomo co tam robić, ale po troszeczku, po troszeczku, żeby ta aktywność fizyczna cały czas w życiu człowieka była.
Najważniejsze, żeby zacząć, zostawić komputer, internet i poświęcić przynajmniej kilkadziesiąt minut dziennie na ruch, najlepiej na świeżym powietrzu. Szukanie wytłumaczenia, że nie mamy odpowiedniego sprzętu, że nas nie stać, że za daleko na zajęcia, zdrowia nam nie zapewni.
Najłatwiej chyba jest tak naprawdę biegać, to co ja w tej chwili lubię, lubię robić najbardziej. No do biegania za dużo nie potrzeba, tym bardziej jak, jak robimy to amatorsko, to żadnych inwestycji praktycznie nie musimy ponosić. Najlepiej dobrać sobie kogoś do tego biegania, tak? Czyli albo stworzyć jakąś grupkę, albo z jakimś kolegą, koleżanką wyjść, żeby się nie nudzić. Wtedy to na pewno nie będzie takie nudne jak pierwsze wyjście samemu, bo nie wiadomo gdzie, dokąd, za daleko, za blisko, może być nudne, czyli na spokojnie i najlepiej z kimś.
Zachęcanie do uprawiania sportu i rekreacji od najmłodszych lat to najlepsza droga do zdrowego i sprawnego społeczeństwa. Wtedy nawet takie przysmaki nie zagrożą naszej sylwetce.